Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku cyklu Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm trzy Story Mode. Tfu, jaki Story Mode? To jest Meczyk Online. Już się przyzwyczaiłem. E, tak, gramy po raz kolejny, nie po raz kolejny, gramy po raz kolejny Kage i mm, tym razem weźmiemy sobie kolejnego Hokage, czyli Minato. Minato miał tutaj takie dwa kostiumy ma, e, ale weźmiemy sobie tego w jakby stroju Kage, no i weźmiemy sobie może synka jako supporta i chyba tylko jego, gdyż e, no będzie tak fajnie, będzie jeden support. Zobaczymy, jak sobie poradzę. Jako Minato Namikaze. Jeden z fajniejszych Kage, co prawda byłych, ale zawsze coś. I zobaczymy sobie na Chunin Exam Stadium. Bardzo lubię tą, tą planszę, tutaj wziąłem sobie teraz, bo no ona jest taka, wiecie, pogodna, jest tutaj ładnie i, i, i słonecznie. No i Kakashi jest moim przeciwnikiem z supportami Neji oraz Tobi, więc no, myślę, że damy sobie radę. Chociaż to fajna taka nawet walka, gdyż Minato, wiecie, jakby powrócił z zaświatów, co się dzieje w tym momencie w mandze. No i Kakashi stanął na jego drodze jako już dorosły jakby mm, facet, który no chce pokazać, jak, jak sobie radzi w, w współczesności. Czy wyrósł na dobrego ninja i tak dalej. O, no i zobaczcie, ten atak, ten atak, który właśnie teraz użyłem, jest bardzo, bardzo potężny. Oj, cholera. Jest bardzo, bardzo potężny, bowiem kiedy go używamy, no to jesteśmy niewrażliwi na ataki innych. Jest to zbugowane w tej grze to troszeczkę. Jest to błąd. O, mam cię! Ale się nawinąłeś z kubańcu. Jest to zepsute w tej grze, no i kurde, powinni to według mnie poprawić, gdyż to jest troszeczkę nie fair. Gdyż Minato może się uwalniać w dowolnym momencie i po prostu, e, po prostu używać tego ataku, kiedy się mu to żywnie podoba. Ajajajajaj. Dobra, a kurde, nie udało mi się ciebie złapać. Biedny Naruto mój oberwał. I znowu, pyk, zamieszanie, koleś nie zauważył, a ja już go dorwałem. E, nie dość, że to zadaje jakiekolwiek obrażenia, to jeszcze jakby teleportuje mnie do przeciwnika. No i jak mówiłem, nie da się tego wybronić. Znaczy, wybronić się da, wystarczy trzymać blok, ale może to być na, na przykład uchronieniem przed ultimatem czy czymś takim, bo, bo naprawdę to jest zbyt, zbyt potężne po prostu. Okej, Naruto leć! Kurde, psy porwały mojego syna! Pieprzony Kakashi! No po co on tego Nejiego teraz używał? No ja nie rozumiem. Niektórzy, no to chyba nie ogarnia jednak tej gry, gdyż chce mnie zaskoczyć jakimiś super atakami tak nagle, ale ja przecież wiem dokładnie, co one robią. O, a jednak mnie zaskoczył pieprzonymi psami. Tak, Pakun tutaj największy, największą rolę robi jako pies obronny. Tak, lubisz walkę w powietrzu? Lądujemy. Kurde, jakieś lagi się pojawiły. Kurde, nienawidzę, jak laguje coś. Nie wiem, czy to u mnie, czy u, u niego.
No strasznie laguje. No i to jest właśnie jedna z cech niestety tej gry w trybie online, że troszeczkę momentami albo e, spadają klatki na sekundę w przypadku, kiedy za dużo rzeczy się dzieje na ekranie, no albo po prostu pojawiają się lagi natury internetowej. Mi się wydaje, że ja mam w miarę dobry internet, bo jakoś nigdy nie mam problemów z lagami, więc wydaje mi się, że to coś u kolesia, mimo iż jest pokazana... O, ale odbiłem go teraz, pięknie. Mimo iż teraz on ma, widzę, kreseczki tutaj u góry w miarę dobre. Dobra, czy uda się? Jest! Udało się drużynowy super atak, znaczy ultimate atak.
命をかけて守るべきものがある。おお、勝負あり。
Piękne jutsu.
ナイスだよ。じゃあな。もう少し積極的に攻めてくるべきだったね。
Oh yeah. E, troszeczkę zepsuł efekt tego super ataku te lagi, które teraz się pojawiały cały czas, ale no nieważne. Minato Namikaze wygrał po raz kolejny i jego syn razem z nim ramię w ramię walczyli i się udało. Więc dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, no i na razie, cześć!